Okej, witajcie. Chciałam wszystkim przedstawić Polish Success Network. Bardzo świetny pomysł Agnieszki Zawadzkiej na to, żeby przedstawić sobie nawzajem społeczność Polaków mieszkających w okolicach Bournemouth, Christchurch i Poole i nie tylko, na ewentualną współpracę bądź przedstawianie siebie na zewnątrz. Cudowna, cudowna inicjatywa, dlatego że czuć serce wszystkich zaangażowanych w te spotkanie. To nie jest tylko kolejne biznesowe spotkanie, tu wszyscy przyszli po to, żeby dać z siebie, od siebie i z dobrą myślą dla drugiej osoby. Także zachęcam, jeżeli przeszło Ci przez myśl, żeby być może odwiedzić, zachęcam bardzo, bo są to naprawdę fajne spotkania z fajnymi ludźmi. Dziękuję. A ja nazywam się Agnieszka Augustyniak. Aga w skrócie, jestem brokerem kredytów hipotecznych i ubezpieczeń tutaj na Wyspach. Również zapraszam do kontaktu, ewentualnych udzielenia informacji co do tego, jak zabezpieczyć sobie taki kredyt bądź polisę na siebie, na rodzinę bądź na biznes. Zapraszam do kontaktu i zapraszam, mam nadzieję, że zobaczymy się właśnie tutaj w Polish Success Network. <laughs>